I podstawowa bieda i nędza polega na tym polskiego życia intelektualnego, że jadę na spotkanie w Bydgoszczu, spotykam się tam z dziekanem Wydziału Nauk Politycznych w Bydgoszczu i się pytam pana dziekana, mówię: kochany panie profesorze, jestem politykiem, chciałbym, jak wygramy wybory, szybko przeprowadzić jakieś dobre, sensowne zmiany. Pan się zajmuje politologią zawodowo, ma pan kupę kumpli wykładowców, niech mi pan powie, czy zna pan kogoś z swoich kolegów wykładowców, doktorów, profesorów, który zajmuje się czymś praktycznym i czymś, co dałoby się wdrożyć, wprowadzić, jak się wygra wybory? Tak myśli, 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 zaciąga się papierosem, mówi: tak szczerze mówiąc, to nikt mi do głowy nie przychodzi. On wykładał, był dziekanem politologii w Bydgoszczy, jednocześnie wykładał w Toruniu. Jeżeli facet ma bliską relację z dwiema katedrami nauk politycznych na dwóch uniwersytetach województwa kujawsko-pomorskiego, to też pokazuje, jaka jest bieda z naszym życiem intelektualnym, jak pieniądze podatnika są marnotrawione na tak zwane nauki społeczne, które nie produkują niczego poza jednym z naszych dwóch produktów. Jeden eksportowy, a drugi krajowy. Produkt krajowy, który kończy edukację humanistyczną w Polsce wyższą, to jest bezrobotny bardzo często, a drugi produkt to jest emigrant. Tak? Jak ktoś skończy politologię, to świetnie smaży hambuksy w Dublinie, albo świetnie jeździ wózkiem widłowym w pakistańskiej hurtowni pod Londynem, ale zazwyczaj nie znajdzie pracy takiej jeszcze, która by generowała jakąś wartość dodaną tutaj w Polsce. Mówię to z dużą przykrością. Bo w czasie, gdy ja kończyłem studia, to rocznie Polska produkowała 4000 absolwentów europeistyki, 400 absolwentów archeologii. Naprawdę drugiego Biskupina nie będzie. Wiem, że część tych ludzi dostała robotę, bo Unia każe szukać, jak buduje się drogę, czy cokolwiek innego, czy tam Biskupina nie było, oni wtedy ci archeolodzy mają trochę roboty. I to jest nasz produkt eksportowy, polska archeologia jest potęgą. A się pytam, czy my będziemy bogaci, jak będziemy kształcić 400 archeologów? I odpowiadając panu, jest pan młodym człowiekiem, jeżeli pan się weźmie za to, to może za 6-8 lat, jak będzie mieć na to naprawdę wpływ, pan przyjdzie i mi powie, co zrobić, żeby obecny system konstytucyjny i bankowy przekształcić, jak te ustawy pozmieniać tak, żeby w Polsce był system pieniądza opartego w pełni o złoto i w jaki sposób powinna wyglądać publiczna i prywatna kreacja, emisja pieniądza. A stanowiska partyjnego jako takiego na twardo tutaj nie mamy, ale intuicyjnie to jesteśmy w tą stronę, którą powiedziałem. To nie trzeba bić brawo, bo to były trudne kwestie. Ja sam się czasami zastanawiam, czy ja się naprawdę w tym wyznaję, co mówię. Bardzo proszę o pytanie.